Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humorki, bo czas na Hogwarts Legacy. Zagrajmy sobie kolejny odcineczek. Postanowiłem, że będę robił sobie kilka questów. Pierwszy zrobię oczywiście u naszego Zgredzia, ponieważ on ma jakiś quest dla mnie i oraz wykonam kilka innych pobocznych questów, które pozwolą mi po prostu nauczyć się różnych innych po prostu zaklęć. Ale jeszcze przed tym pokażę wam, co się zmieniło, a zmieniło się to, że dołożyłem tutaj donice duże. Do tego jeszcze tutaj mamy średniaki, ale tutaj dokupiłem duże donice. I tutaj się najwięcej zmieniło, ponieważ mam te garki. Te garki na tych nogach to po prostu one tworzą co chyba 10 minut czy 15 jakiś losowy po prostu eliksir. A co do tutaj, to mamy też również to, on daje nam losowe składniki. To tam chyba też 10 minut, więc przydatne. Tu nawozy oczywiście tak jak były, tak jest. No, proszę bardzo. Podnosimy. No i na razie mandragory i tak dalej mamy wszystkie, więc dobra, lecimy oczywiście do naszego zgredzia. Czy tam smyka.
Deek would like to talk with you when you have a moment.
Witaj, smyku, i lecimy.
Hello, Deek. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom.
Ah, hello. Yes, about that. Deek has had a thought. He...
O, o, o. O kurtyna jasna! What co?
Oh, seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deek was saying, he's had a thought. Now, Deek knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom, and perhaps help an old friend in the process.
What do you mean?
A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deek knows the cave is infested with spiders.
That sounds awful.
It is. Deek hasn't heard from his friend for a while now.
O kurde, biedny.
As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deek thought you could test it whilst checking on Tobbs.
I understand. Leave it to me, Deek. I'll find Tobbs for you.
Oh, thank you. Please let Deek know what you learn about Deek's old friend.
Nie ma problemu, smyczku. Kurczę, biedny smyczku, no co ty? Ale kurde, osom, ty.
Revelio.
A, to w ogóle te jest. Zmieńmy na to. Pierwsze. Tak samo to. Bardziej na zielono. Uuu.
Pierwsze estetyka, a później bawimy się w inne pierdoły, tak? Dobra, ale tego nie mogę zmienić, tak? Nie mogę, to już jest zmienione, dobra. Sprawdźmy, co tu jest. O, w mordę! Wow! O, w...
Revelio.
Wow! What the heck? O kurde! Bele! Jakie to zwierzęta mogę trzymać? Ja pierdzielę! Wow! No teraz jestem w szoku, powiem wam szczerze. Jezu, ile miejsca! Wow! Jakaś jaskinia tutaj jest. O kurde. Co tu jest? Ja pierdzielę. Co, będę mógł tu zwierzęta jakieś kurcze nosić? Ciekawe, jakie tu mogę zwierzątka dawać. Wow, po prostu. Kurde, no tego się nie spodziewałem, powiem wam szczerze, bo ja tak na filmikach żadnym nie widziałem takich miejsc. Kurcze. Co, że tutaj dam te? Takie górzyste tereny, to ja może tutaj dam te. Moje latające zwierzęta. Wow. A nie, patrzcie, nie mam. Tu mogę te... Zobaczcie, tu normalne kolejne miejsce. O, ale super. Tego mi brakowało, bo mam strasznie mało gatunków, a fajnie by było mieć te. Kurczę, ale super. A tego się naprawdę nie spodziewałem w ogóle. A to jeszcze zmienimy. Dobra. Ho, ho, ho. Ale zarąbiste. Dobra, zbierzmy jeszcze materiały w sumie. Podnieść, podnieść, podnieść. No ale kurczę, no nie, no ja powiem wam szczerze, tego się kompletnie nie spodziewałem. Jestem w gigantycznym szoku. Wow. Dobra, lecimy do tego ziomeczka smyczka. Do ziomeczka smyka, mapa świata. Tutaj jest ta jaskinia, tak? Tutaj mam najbliżej, dobra, teleportuję się. Wow, po prostu ta gra mnie zaskoczyła w tym momencie. Ja nie widziałem na filmiku, żeby ludzie mieli takie te przestrzenie tutaj pokazywali. A tu proszę.
Off on another adventure, are we?
Warto robić te poboczne questy, bo tu nie ma co, nie ma to tamto, powiem wam. Dobra, jeszcze będę chciał ulepszyć tą swoją miotłę, bo na latającym stworku dosyć wolno lecę.
An astronomy table. Should prove.
This must be Tobbs's cave. I suppose I should head inside.
Okej, dobra.
Revelio.
Revelio Leviosa. Mamy te... Wchodzimy. Trzeba uratować kolegę Smyka. Nie ma to tam. Ale kurczę, powiem wam, gra mi się coraz bardziej podoba. Zwłaszcza te momenty, w którym mogę trzymać te zwierzęta.
Revelio.
Revelio.
Incendio. Revelio.
Widzę, że
Tobbs's master is awful.
Zusiu. Ciekawe.
Tobbs? Tobbs? Deek sent me. Are you in here?
Dobra, zgarniajmy wszystko. Mogę tu nurkować? Nie mogę. Znajdę cię, koleżko, i uratuję. Może będziesz moim sługą wtedy. Dam ci, kurczę, tą skarpetkę. Będziesz moim sługą, chłopie. Uratuję cię tak jak zwierzęta. Nie mogą cię tak traktować. Wszędzie tylko, kurde, traktują źle. Ci czarodzieje to są okropni, naprawdę.
Revelio.
Revelio pervelio. A. Widzę, że nie mogę się przedostać do pająki.
Incendio.
Incendio. O, tu ewidentnie to jest jego komnata. Sorry, że cię okradam, mordo.
Revelio.
Widzę już pająki. No, chodźcie. Cwaniaki. Boom! Szakalaka, boom!
Accio. Incendio. Confringo.
Easy.
Revelio.
Jeśli myślisz, że ten... Że tutaj coś mi cokolwiek zrobisz. A, bo to tam się... Nie, no tu!
Incendio.
Trochę musiało potrwać. No nie mogę w ogóle na niego wycelować. Okej.
Revelio. Confringo.
Confringo.
Revelio. Accio. Incendio. Confringo.
Okej, dobra. Tu widzę, że nie ma za dużo możliwości tak naprawdę.
Revelio.
Są te...
It looks as if Tobbs was here some time ago. Must have headed deeper into the cave. Incendio.
Jak spalimy, będzie mniejsze te ryzyko pająków.
Revelio. Accio.
Otóż to Akio, Warkio, Barkio.
Incendio. Confringo.
Dobra, no muszę ratować, kurczę, tutaj kumpla Smyka.
Revelio.
Ale tam coś jest, czego nie zebrałem. Tu niby coś jest. A są, rzeczywiście.
Co to? Grzybki? Tu jest gigantyczny pająk, widzę. Na górze. Aha, czyli on jest gdzieś tam wyżej, wyżej.
Confringo!
Chodzimy dalej. W takim razie.
Accio! Incendio! Confringo!
One są mocno odporne na ten, nieodporne na ogień. Wow, co to?
Accio! Incendio! Confringo! Revelio!
O kurde, no to jest rzeczywiście strach.
Levioso! Confringo!
Tam się nie mogę dostać, dobra. Aż cię uratujemy, kolego. Jest jakaś dziura, wolałbym nie spaść.
Incendio! Confringo!
Ogień zabija takie pajączki, zanim się wylęgną.
Revelio!
Bardzo dobrze, tutaj mamy fajne materiały. Okej.
Confringo!
Przechodzimy, kurde. Niezbyt bezpiecznie. Wszędzie jakieś pająki.
Incendio!
Dla bezpieczeństwa podpalę wokoło. Kurde, ty... Kolego smyczka, gdzie ty kuźwa jesteś?
Revelio!
No.
Incendio! Confringo! Levioso! Accio!
O. O, widzę, że tutaj się nie obejdzie bez moich bulwek.
Accio! Incendio! Confringo!
Dobra.
Levioso!
Możesz mi nastukać z moim film.
Incendio!
Amunicja jeszcze sporo trwa, więc jest spoko.
Accio! Levioso! Confringo!
Chodź tu do mnie. I gin. Dobra.
Revelio!
Zobaczmy, co tutaj jeszcze
Levioso!
możemy, kurde, zrobić.
Confringo!
Nie za dużo.
Revelio! Confringo!
Mogę to spalić? Mogę. Okej.
O kurde, w pająki. Nie wygląda to zbyt dobrze.
Incendio!
Nice. Tak, to spalimy.
Confringo!
Jeżeli coś z tego wypadnie, wolałbym... Nie. O, pa! Czarna wdowa jakaś. O, ale szybkie! Kurde, jakie szybkie. O, w mordę kopane, jakie to jest szybkie. Dobra.
Revelio!
Okej.
Accio! Incendio! Confringo! Levioso!
Boom! Dobra, teraz jestem bezpieczniejszy dużo.
Incendio! Confringo!
Jedno eliksiry, powiem wam szczerze, bez eliksirów to by była słabizna totalna.
Levioso! Accio! Incendio!
Możesz sobie bić, chłopie. Ciach. Eliksir się skończył. Ja nie będę ryzykował. Dobra, ale te roślinki robią w ciul.
Ugh.
Naprawdę.
Shame you're so foul. Revelio!
Revelio. Kurde. Przynajmniej nowego pająka mamy. Normalna szeloba jakaś wyskoczyła. Okej. Kurde, wszędzie takie małe te pomieszczenia są. No kurde, nie przejdę.
Confringo!
Spalimy to dziadostwo.
Revelio!
Tu byłem. Odzyskaj Zusia.
Confringo!
Tam coś jest w takim razie.
Revelio!
Na razie spoko.
Oh no. I have a feeling that house elf is poor Tobbs. Left here alone with the spiders.
Kurczę, biedaku. No muszę go uratować, no nie ma opcji, albo przynajmniej go znaleźć. Ocalić go jakoś, no kurde, no. Nie może zginąć. Co to za gra? Gdzie takie niewinne istoty giną?
Revelio!
Tam coś jest. Tam na górze coś jest. Ale nie, bo tutaj nie, będę musiał iść jakoś inaczej. Kurde, zawiłe to jest. Tam coś, tutaj, tam, kurde, wszędzie coś jest. Sprawdźmy. Nie, ale to jest chyba dalej będę musiał iść. Nie, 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 ja muszę się cofnąć, bo tam są jakieś skarby. No dobra. Najpierw się cofniemy. Pójdziemy do tamtego miejsca. Tutaj. Mogę wejść na to? Pewno coś tu będzie, czekajcie. Mogę już wejść? No kurczę, to zrąbałem, wychodzi na to. Dobra, teraz już jest git. Płyniemy. A, tylko tyle? Kurde. Poważnie? Myślałem, że coś będzie ciekawszego tutaj. Dobra, takim płyniemy razie tam.
That table looks familiar. Seems I'm back at the entrance to the cave.
Co? Koniec? Nie znalazłem go. Kurde. Nie znalazłem biedaka. Przepraszam, smyku. Kurde, no. Chciałem go naprawdę znaleźć. Jasny gwint. Biedny. O nie, smyczku.
Revelio!
Dobra, idziemy porozmawiać ze smykiem. Bardzo mi przykro, smyku. Wracamy do naszej przestrzeni.
I'm back from the cave, Deek.
Wonderful. Deek hopes you gave Deek's best to Tobbs.
I'm sorry to tell you this, Deek, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end.
Oh my. Deek was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deek and Tobbs once shared the same master. When he died, we were separated. Deek always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deek feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deek will miss his friend dearly and will raise a glass to him with a heavy heart.
Biedny.
I'm truly sorry about your friend, Deek.
Thank you. You are very kind. Deek could use some time alone to think, if that's all right.
Nie no, mordo, nie ma problemu. Kurde, Smyku, przepraszam, no. Naprawdę, chciałbym go uratować. Może go znajdziemy jeszcze. Może pająki go nie wcisnęły. Smyczku. No. Okej, dobra. Przeczytaj pocztę.
When you have a moment, please stop by the Room of Requirement. Deek mentioned you might be interested in learning how to breed beasts.
Wiedza na temat rozmnażania.
Hello, Deek. You wanted to talk to me.
Indeed, Deek thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you can breed beasts.
O! Z chęcią. A to gdzie twoja samotność?
That sounds like a very good idea.
Smyku, co ty?
Rescuing and breeding beasts go hand in hand. Young beasts are particularly vulnerable to poachers. Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe.
I see. What do I need to do?
First, bring a pair of beasts to the room, one male, one female. Deek suggests rescuing thestrals, as they're at great risk from poachers. Noble creatures, but their relationship with death gives them a bad reputation. They're prized by poachers for their tail hairs.
O kurde.
I've seen Thestrals before, but where would I find a pair of them nearby?
Deek has seen some wild thestrals not too far from the Hogwarts grounds. Then you'll need to purchase a spellcraft for the pen from Tomes and Scrolls and gather the materials it requires. Once you've rescued the thestrals and you have the spellcraft, you come and find Deek.
Okej. Dobra. Źrebię umarłych. Ratuj samca, kup magiczny wzór zagrody hodowlanej. No dobra, ale to 22 minuty już trwa filmik. Wydaje mi się, że to będzie na kolejny filmik. Więc dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie i do następnego, bo już niedługo będzie.